Cześć, witam Was. Mike z tej strony. Długo się nie słyszeliśmy, ale to dlatego, iż mnie po prostu nie było. Byłem na długich, dalekich, znaczy wcześniejszych, dalekich wakacjach zagranicznych i tak to się złożyło, że nic nie działo się na kanale. Ale w związku z tym mówię to w związku z tym, że będziemy robić nowy taki projekt dla osób, które mi właśnie piszą, że mało typów dnia i tak dalej, bo nie jestem w stanie nagrywać może więcej niż dwóch, trzech filmów dziennie, bo to zajmuje trochę czasu. Do tego będziemy ruszali z kanałem z shortami, gdzie tam codziennie będzie się pojawiało coś z naszych skanerów, z naszych grup premium lub od naszych typerów z podziemnych, jakieś po prostu filmiki, próbki typów. I to będzie idealny właśnie format, taki, żeby obejrzeć sobie jakiś minutowy kupon szybko, zwięźle nakręcony i zobaczyć lub obserwować taki kanał i podjąć wówczas decyzję, czy chcecie grać z nami, czy może nie. To już pozostawiam dla Was. Więc coś takiego ruszy w kwietniu. Nie wiem, czy pierwszego się uda. Formaty będą różne, trochę też sportowo, trochę bukmachersko i planujemy też na TikToku, tylko na TikToku trzeba uważać, żeby nie dostać bana na bukmacherkę, ale właśnie te formaty takie krótsze wjadą i myślę, że one będą bardzo przydatne dla tych, co chcą po prostu konkret, czyli szybki typ, zresztą takie mamy czasy, taką dynamikę. Najczęściej się właśnie takie rzeczy oglądają i nawet to puszczuje YouTube swoje shorty bardziej, a nie ma sensu mieszać kanału z shortami i długimi materiałami, wtedy efekt jest słaby. Więc już niedługo taki nowy projekt, ale dziś będą typy z Ligi Holenderskiej, 4, z lekkim omówieniem, ale to na samym końcu. Jeszcze z informacji takich krótkich, których mnie nie było. Mieliście okazję w marcu dołączyć do promocji dwie grupy w cenie jednej, czyli patrząc na grupy z typami, które mamy, za 250 zł Możecie mieć te dwie grupy. Od kwietnia już nie ma przeproś, po prostu będą grupy oddzielnie po 250. No super promo, żeby sprawdzić wszystko, co po prostu mamy. To, co fabryka dała za 250 zł, a za moment Wam pokażę statystyki i rozliczenie, jak to wyszło w marcu, a naprawdę no, jest mega dobrze. Nie bójcie się, jakby było źle, to też bym o tym powiedział, bo bywały i takie też miesiące. Nie to, że tylko po prostu tutaj mam zamiar lansować, więc promo, dwie grupy w cenie jednej, jeszcze możecie dzisiaj tutaj po obejrzeniu tego filmu zakupić, no i sprawdzicie sobie. Ewentualnie, jeżeli chcecie, pamiętajcie, 20 maja mamy spotkanie, robimy darmowe, praktycznie w Warszawie, no raczej przy Warszawie, w Nowoczesnym Centrum Sportu. Tutaj Wam pokazuję. Coś takiego będzie ona darmowa dla naszych uczestników, ale jeżeli jesteś nowy, chcesz przyjść, to po prostu daj znać, bo musimy Cię wpisać na listę. Jeżeli będzie za mało osób, no to wtedy nie zrobimy, ale już mamy chyba około 15-20, więc najprawdopodobniej wszystko pyknie. Wtedy pokażemy to, co i jak warto tutaj grać w bukmacherce. Możesz miło spędzić czas, a potem zobaczymy pewnie jakaś integracja. No my się skupimy, jak wiecie, na grupach, na narzędziach, na szeroko pojętym value bettingu. Dobra, to chciałem Wam po prostu przedstawić. Pamiętajcie też, że jeżeli chcecie statystyki, bo często też piszecie na Telegram, to klikacie je tu i przechodzicie do Exceli. Oczywiście na Telegramie też warto u nas być. Za moment sobie przejdziemy do Telegramu, linki macie w opisie, więc wbijajcie, bo tam się najwięcej dzieje, czy jak testujemy jakiegoś typera, czy jak wpadają darmowe typy właśnie od nas, z naszych grup premium, to też tam. Zacznijmy może sobie od grupy ako. Ona ma 308 typów na ten moment, 28,49% yieldu. No i marzec, jeżeli widzieliście poprzedni odcinek tydzień temu, bo to było jakoś tak jak wyjechałem, nagrałem przed, 8,75 jednostek, 15,36 yieldu po 23 typach. Więc no zaliczamy plus, wyszliśmy z minusa. No w ako to musicie pamiętać, że takie czerwone serie to jest norma, ale później wszystko może być odbite i tylko w zasadzie dwa minusowe miesiące, więc uważamy, że wynik jest świetny, tylko oczywiście pod warunkiem, jeżeli gracie tak jak my mówimy i stawkujemy tak jak polecamy. Ostatnio tutaj bardzo dużo kuponów wlatuje z polskich booków. No jak wiecie, z Fortuny jest coraz mniej, ponieważ Happy Hour zostało mocno ograniczone, więc nie zawsze tutaj coś fajnego chłopaki mogą znaleźć. No ale pojawia się Superbet zagranicznego Unibet, ale pewnie to w większości można by pograć, tylko pewnie z różnicą kursową. Superbet, dużo kuponów. I tak to wygląda na ten moment. O, bywały i gorsze serie, dłuższe, ale ogólny rozrachunek pokazuje nam, że jesteśmy w tej grupie ako na plus.
Więc zapraszam sprawdzić. Nie jest on może jakiś wielki, ale zobaczcie, co się działo w lutym. Konsekwentnie, jeżeli ktoś pracuje tutaj z bankrollem, z odpowiednim stawkowaniem, to może powiedzieć, że jest w stanie zarobić. Dobra, przejdźmy do grupy singli, bo tutaj to jest już typowy sztos. W lutym 90,24 jednostek, 22% yieldu, w marcu mamy 18,48%, 74 typów i 59 jednostek naprzód. No i tak jak zawsze mówiliśmy, że takim flagowym jakby produktem, jeżeli mielibyśmy wskazać, no to jest to grupa single, bo najprościej w zasadzie jest na niej zarobić. No i oczywiście powiecie, że tak, no z podatkiem byłoby gorzej i tak dalej, i tak dalej. Kto gdzie może grać, to już wiadomo, zostawiamy we waszej gestii, gdzie jak możecie. Dużo typów jednak pojawia się tutaj na Superbecie. My dajemy też kupony pod Superbet. Tak to wyglądało właśnie ostatnio, zaraz Wam pokażę. Tutaj warto zwrócić uwagę, 6,95 po stawce 4, więc całkiem mocnej nam wchodzi i wynik w marcu jest rewelacyjny. Pamiętajcie, no ostatni dzień, żeby sprawdzić sobie dwie grupy w cenie jednej. Jeszcze tutaj Wam przerzucę na Telegram za moment. A tylko znajdziemy. No jeszcze chwila. Muszę znaleźć odpowiednią grupę. Dobra, i już ekran jest przełączony. No i tak, tak to wygląda z grupy single, więc większość kuponów dostajecie w takim formacie. A my też to gramy, żeby nie było, że jest to po prostu wymyślone. Jeżeli ktoś chce grać właśnie na polskich bukach, to nie ma w tym najmniejszego problemu. No, grupa ako wygląda podobnie, tylko że są tam po prostu pokazywane kupony. Dobra, jeszcze Wam pokażę tutaj, jeżeli chodzi o grupę single. Oczywiście zapraszam na nasz główny Telegram. Tutaj się bardzo dużo dzieje. Możecie dołączyć do czatu. Na czacie jest około 2000 osób, może nie wszyscy się udzielają, ale zazwyczaj osób jest sporo. W VIP single od czerwca 2020 roku taki profit po 727 typach, to jest już spora próba. Zarobki od początku przy stawce 1 i od 100 zł. No powiedzmy, nie każdy idealnie będzie miał podobnie, bo to różne sytuacje Ale jeżeli grać by konsekwentnie, no to trudno by nie zarobić. Od lutego zmieniliśmy strategię, bo live'y no, były dla Was problematyczne, tak? Graliśmy free, prościej zarobić. Natomiast bukmacherzy pozwalają grać za mniejsze kwoty. Od tego momentu celujemy w około 20% yieldu skutecznie, więc ten yield, mam nadzieję, że będzie się zwiększał do 20% ogólny, tak? Bo miesięczny macie też podane na statystykach. Luty wyglądało to tak, 22%. Czyli taka hipotetycznie, jakbyście grali stówkę, teraz 97 typów, to 9700 razy 500 to 48 500. Oczywiście to są tylko liczby, a każdy gra za tyle, ile może, tak? Możecie grać i za mniej. No koszt grupy to jest adekwatnie do tego, co jest zrobione, jest niewielki. Uważam, w marcu było równie fajnie. Luty może być może był mocniejszy, ale kto by nie chciał cały czas być do plusie, to mniejszym czy większym. Jeżeli gracie ze mną, jest dobrze, no, jeżeli gracie z nami, jesteście zadowoleni, no to super, się też tego cieszymy. Chcecie dołączyć dalej, no to zapraszam serdecznie i tak jak mówię, coraz więcej będzie wpadać tutaj próbek na darmowy Telegram, no i też podziałamy sobie z krótkimi filmikami. Dobra, to odnośnie tego, co mamy na podziemnych, znaczy na Telegramie. To wam chciałem pokazać, to sorry, trochę się motam, ale ja nie przycinam tego filmu. Dobra, przejdźmy sobie do podziemnetypy.pl. Nie było mnie oczywiście dalej, nie zostało zrobione nic. W poniedziałek mam taką ostateczną rozmowę z programistą, czy on w końcu to zrobi, czy nie zrobi. Pewne rzeczy chcę usprawnić, ale już nie będę o tym znów gadał, bo wszystko stoi, a ja nie mam na to wpływu. Serwis oczywiście jest funkcjonalny, ale dojdzie masa również nowych rzeczy dla typerów. No i to, co tutaj w tym miesiącu marcu się wydarzyło, no to jest po prostu sztos. Akurat Vision słabszy miesiąc w marcu, ostatnio trochę taka sinusoida formy. Największy na razie wynik tutaj u nas na serwisie. Mamy nadzieję, że to, co działo się wcześniej, wróci, ale typer Betwis bardzo wysokie, 347 jednostek, tutaj 178, kombinacje wysokich kursów, rzutów rożnych i tak dalej. Każdy ma swoją tajemnicę, tak? Jak gra 19,47%, 8 subskrybentów. Zdecydowanie więcej osób powinno, myślę, że zainteresować się danym typerem. No i to, co wyprawia Mar na naszym kanale, to już wiecie, tylko że podsumowanie Mara będzie później. W zasadzie każdy miesiąc od początku jest na mocnym plusie, 94 rekordowo, tutaj masz tu 72, a na ako yield jest trzycyfrowy i wiem, bo sam gram, chociaż na Totalbecie dostałem już limit.
Teraz byłem na wakacjach, to miałem krótką przerwę, ale jest naprawdę mega i grupa pewnie będzie zawężana, bo coraz trudniej już tutaj grać te typy Mara, więc będzie pewnie drożej, ale ściślej. I tutaj to oczywiście będzie informacja później od nas. No i dobra, siatkarz w końcu wskoczył na top 5, więc warto tutaj zwrócić uwagę. O Marze sobie jeszcze pogadamy, a teraz bardziej jeżeli chodzi o siatkarza. Grupy singlowa, płatna grupa, tak to wygląda. 20, 89,8 jednostek. Przeszedł już na stawkowanie 10 na 10 J, czyli płaska stawka. O nie, czasem piątka jest, zresztą można sobie to sprawdzić w stawkach, jak to wygląda. 5, 10 używa, czasem było chyba 1J, pewnie jakiś wyższy kurs. Znając życie, tu potwierdził darmową formę, tutaj już na płatnym serwisie również 21,35% yieldu. Zapraszam serdecznie do obserwowania. No i na grupie ako, tutaj nie widzicie jeszcze wyników, bo ako nie jest jeszcze dodane, dlatego o tym mówię, że irytuje mnie to, że nie mam to wpływu, a nie jest jeszcze to zrobione, ale ma być, mam nadzieję, zobaczymy, kiedy to się ziści. 14 subskrybentów, 3 obserwujących, ale żeby nie był gołosłowny, no to pokażę Wam na Telegramie, jak wygląda właśnie tutaj kwestia siatkarza. Takie informacje macie na naszym głównym Telegramie. Tu jest wszystko rozpisane, że nawet jakbyście grali z podatkiem, to byście byli do przodu. Więc ostatni możliwy termin 1 kwietnia, więc jak ktoś ma ochotę dołączyć jeszcze do siatkarza, no to zapraszam przez serwis podziemny. Linki macie tutaj na Telegramie lub tam jak Wam pokazałem. A ako wyglądało tak w danym miesiącu, czyli bilans 52,09 jednostek, yield 34%, wynik po odjęciu podatku 12%. Nie spodziewałem się więcej typów w marcu, gdyby jednak się nie pojawił, wrzucę typ OK. Dostęp na kwiecień na tej samej zasadzie, po prostu kupujecie przez ten profil ako siatkarz. Tutaj podany macie w linku na Telegramie. No i tak, patrząc na ako, no to mamy sami świetnych typerów. Nasze grupy premium robią wyniki, Mar robi rewelacyjne wyniki, no i siatkarz również. Więc jeżeli ktoś mi powie, że nie było gdzie i jak zarobić, no to sorry. A jeszcze Betwis doszedł z mega wynikami, więc zobaczymy. I to nawet uwzględniając ten podatek 12% na tych grupach jesteśmy w stanie wyjść na swoje. Oczywiście, jeżeli te kursy będą takie same, tam pewnie będą drobne różnice. Jak ktoś pograł, to złapał i tak dalej, i tak dalej, ale mimo tego i tak każdy powinien być zadowolony. Tak to wygląda. Zapraszam do korzystania dalej z typerów. Robią świetną robotę, należy im się Więc i nasze grupy premium robią bardzo dobrą robotę chłopaki, no i typerzy. Cieszy mnie to, że serwis zyskuje fajnych osobowości do typowania. Ok, teraz część taka już bardziej lightowa, czyli typy ode mnie i konkurs. Dobra, jeżeli chodzi o konkurs, to tym razem zrobimy sobie do Superbeta. To chyba na ten moment najlepszy bukmacher na polskim rynku. Oferta z Bet365 praktycznie podobna, dużo promocji i tak dalej, i tak dalej. Nie chodzi o to, żeby przechwalać. Wytypujmy sobie wynik meczu City, Liverpool. Dodajmy do tego strzelców, no i kto wygra, to zgarnie free bet do Superbeta. Więc zapraszam serdecznie do zabawy, oczywiście w komentarzu pod filmem. A jeżeli chodzi o jakieś propozycje na grę, tak jak widzicie, tutaj jeszcze mamy kod UNDER. Jak ktoś chce z naszego linka do Superbeta, to zapraszam. Też się odwdzięczamy darmowym dostępem do jednej z grup. Tak w nawiasie link znajdziecie również filmem. Jeżeli chodzi o typy, w zasadzie chyba ostatnio na tym kanale takie typy, bo mam wrażenie, że je doklejam jakby na siłę, a jest o czym mówić o wielu innych rzeczach. Więc jeżeli pojawi się kanał właśnie z shortami, to tam spróbujemy właśnie rozrzucać takie rzeczy. Czy to będą jakieś typy komercyjne na Ligę Mistrzów, czy to będą ze skanera od Value i tak dalej. Pomysłów jest dużo, więc mam nadzieję, że to w końcu wystartuje i sami się przekonacie. Dobra, bo jak zwykle gadam za dużo. AZ Alkmaar Heerenveen, dla mnie AZ świetnie, no dwa razy pobili Lazio, byli, ale nie tylko, że fartem, tylko że no zmietli Rzymian. No, jak spojrzycie na tabelę Serie A, no to to jest trzecia drużyna aktualnie w Serie A, która ostatnio chyba ograła, ja już nie pamiętam kogo, nie wiem czy Napoli, czy... Chyba tak. To nieważne. Myślę, że z Fryzami u siebie są w stanie wygrać. 1,80 minus 1, więc muszą strzelić dwa gole. Można podbić na 1,5, będzie kurs na pewno chyba z 2,3 czy coś takiego, jak ktoś woli, bo typy są ryzykowne. Sparta Rotterdam, Feyenoord, duże ryzyko 5,25, jeżeli ktoś chce, to może z podpórką. Sparta rewelacyjnie idzie w tym sezonie, jest nawet w górnej części tabeli, w opcji, gdzie w kwalifikacjach może się bić o udział w lidze konferencji. Feyenoord, no powiecie, lider wygrał z Ajaxem, tylko że ten Ajax jest wyjątkowo słaby i niepoukładany w tym sezonie. Oglądałem ten mecz, no fajnie się to oglądało, fajne widowisko, Feyenoord zasłużył. Fajnie tą drużynę ogarnia trener. Mimo wszystko Sparta u siebie zawsze jest problemem Feyenoordu. To są po prostu derby. 1x to by był taki całkiem spoko typ. Też o wysokim kursie, no możecie plus 0,5. Sparta Rotterdam na pewno będzie tutaj gorąco i Feyenoord może stracić punkty. Takie moje zdanie.
Tutaj kolejny mecz Go Ahead Eagles, Orły z Ajaxem. W poprzednim sezonie dwa razy Ajax przegrywał z Orłami, co jest w ogóle szokujące. A teraz przy tej słabej formie mogą być podobne problemy. Ajax jest strasznie dziurawy, w ogóle nie wiem, co się stało tą drużyną po tym, jak przejął Schreuder, to tak jakby wszystko zepsuł, tam nic nie funkcjonuje. Bergwijn jakby zapomniał, jak grać w piłkę, Berghuis, Brobbey, no, Wizji obrońca z Rangersów, ponad chyba 30-40 baniek kosztował, a zawodzi na całej linii. No, nie ma kogo pochwalić, no, z tego wszystkiego dalej Blind uciekł do Bayernu. Więc oczywiście Orły tam nie są żadnym wielką firmą, ale patrząc na to, co się dzieje z Ajaxem, co było w poprzednim sezonie, jakie problemy Ajax miał na wyjeździe z Orłami, plus 1,5 myślę, że wydaje się sensowne. Pewnie over też tutaj miałby sens. No i Nijmegen PSV, a powiecie, że jednolicie mówię właśnie, że tutaj czy faworyci mogą przegrać, no bo spróbujmy, bo Nijmegen też, jak sobie prześledzicie ostatnie mecze, całkiem, całkiem fajnie gra, a PSV pogubiło się pod wodzą Ruuda van Nistelrooya. Trochę głupie odpadnięcie z Ligi Europy. Byli moim zdaniem lepsi w meczu z Sewillą, tylko mniej skuteczni. I oczywiście można coś takiego dać, że Nijmegen plus 0,5 spróbować. No będzie to ciężki wyjazd dla PSV. Jak zobaczycie sobie, jak tracili punkty i z kim, to może ten typ nie będzie wydawał się Wam głupi. Zresztą kurs wcale nie jest aż taki wysoki, więc tutaj naprawdę ten mecz może potoczyć się różnie, tym bardziej, że no Eindhoven zawodzi w tym sezonie. Dobra, bo już się rozgadałem, już praktycznie 20 minut jak zwykle. Więc tyle z mojej strony, oby było zielono. Widzimy się niedługo, może już w innym formacie. Cześć.